Cześć, dzisiaj mam dla Was coś naprawdę ciekawego. Pokażę Wam sznurek bawełniany do szycia firmy Cotty kropka p l, nowej polskiej marki, która dopiero wchodzi na rynek, ale już robi świetne wrażenie. Koniecznie zostańcie ze mną do końca, bo czeka na Was niespodzianka. Ten film powstał we współpracy z Cotty kropka p l. Dzięki tej współpracy mogę Wam pokazać ich produkty z bliska i podzielić się moimi wrażeniami. Wszystkie opinie, które usłyszycie w filmie, są w pełni szczere i oparte na moim doświadczeniu. Mam nadzieję, że będzie to dla Was przydatne. A teraz przejdźmy do samego sznurka. Już na pierwszy rzut oka widać, że jest wyjątkowo sztywny. I to właśnie ta sztywność sprawia, że uszyte z niego produkty trzymają kształt i mają naprawdę luksusowy wygląd. Ale to, co mi się szczególnie podoba, to fakt, że są nawinięte na szpulę. Jeśli kiedykolwiek mieliście problem z plączącym się sznurkiem, to wiecie, o co chodzi. Szpula rozwiązuje ten problem, a dodatkowo oszczędza miejsce podczas przechowywania. Sznurek będziemy testować, szyjąc taki oto plecak.
Słuchajcie, mam dla Was totalny hit. Cotty kropka p l wypuściło pierwszy na rynku sznurek do szycia ombre. Jest to seria limitowana, więc jeśli chcecie się załapać, to musicie się spieszyć. A już w czerwcu kolejna ulepszona partia sznurka ombre. Warto więc śledzić profile społecznościowe cotty kropka p l, bo tam pojawią się wszystkie szczegóły i pierwsze zapowiedzi. Muszę przyznać, że miałam przyjemność pracować z różnymi sznurkami, a ten zrobił na mnie naprawdę duże wrażenie. Dzięki sztywności produkty zyskują stabilność i estetyczny wygląd. Nic się nie odkształca, a całość wygląda naprawdę solidnie i profesjonalnie. Sznurek sprawdza się naprawdę dobrze i na pewno będę do niego wracać. A teraz czas na zapowiadaną niespodziankę. Mam dla Was kod rabatowy minus piętnaście procent na cały asortyment w sklepie cotty kropka p l. Wystarczy, że przy składaniu zamówienia wpiszecie kod papayaseam piętnaście, a rabat naliczy się automatycznie.
Więc jeśli chcecie osobiście przetestować ten sznurek, to teraz jest idealny moment, bo rabat obowiązuje do końca maja. Nie przegapcie tej okazji. Jeśli macie jakieś pytania, to koniecznie piszcie w komentarzach i dajcie znać, czy udało Wam się przetestować nowy sznurek cotty kropka p l i jakie macie wrażenia. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. Do zobaczenia w kolejnych filmach.